Dobry wieczór, witamy kolejnego uczestnika na naszym wyzwaniu. Dzisiaj o bardzo nietypowej godzinie, ponieważ mamy dziewiętnastą dwadzieścia dziewięć. Oficjalnie miało nie być wyzwania. Wczoraj dostaliśmy telefon od pana, który rzekomo miał mieć dzisiaj wyzwanie, że niestety się nie pojawi. Nie mieliśmy żadnych innych zapisów. Po czym okazało się, że pan jednak przyjechał, ale inny, nie ten co dzwonił, nie wiemy co tam się stało, ale udało nam się na szczęście zorganizować to wyzwanie. W takim razie oddaję panu głos. Skąd pan do nas przyjechał? Skąd pomysł na wzięcie udziału w wyzwaniu? Jakieś doświadczenie z ostrym jedzeniem?
Przyjechałem z Wrocławia. E, wcześniej sobie jadłem też podobne jedzenie i właśnie koleżanka mi powie- powiedziała o tym, że w Krakowie istnieje takie wyzwanie na, na super ostrą pizzę.
Mhm. Okej.
I właśnie podjąłem decyzję, że no w życiu to przynajmniej raz muszę spróbować.
Mhm. Trzeba spróbować, okej.
Tak.
W tym momencie zaczęło się odliczanie pięciu minut. Pizza dzisiaj jest troszeczkę zmieniona. Nie mamy szynki, nie mamy boczku, nie mamy pieczarek, mamy za to pomidora. Pan wymienił składniki. Ja zacznę już ankietę na czacie, ile uda się zjeść kawałków. Jeszcze raz przepraszamy za to zamieszanie dzisiejszym wyzwaniem, ale naprawdę dzisiaj jest zwariowany dzień. E, jeden, dwa.
No, próbowałem w ciągu życia różne ostre rzeczy, więc tak sobie myślę, czy to będzie naprawdę najostsze w moim życiu.
No mam nadzieję, że to będzie najostrzejsza rzecz, jaką pan jadł.
A też mam nadzieję.
Y, można wziąć kartę, która tam była, y, do podpisów. Nie wiem, czy to...
Jest tu na dole.
O! To jest do wachlowania właśnie.
O, fajnie.
<laughs> To jest ta legendarna karta.
No to proszę.
Mam jeszcze cztery minuty.
Tak, pan, pan może coś tutaj zdziałać, doświadczenie jest, więc myślę, że czeka nas fajne widowisko. Dzisiaj w Zamościu y, udało się zjeść, y, z tego co pamiętam, tylko jeden kawałek. Tylko albo aż. Y, tutaj pan Jacek pyta, co pan jadł ostrego? Podejrzewam, że jakieś konkretne papryczki albo jakieś potrawy.
No tak konkretnie papryczka nie, nie powiem, ale mówiłem, że jadłem wcześniej we Wrocławiu o burger, taki był Atomic Burger.
Mhm. Mhm.
Też tam było napisane, że to są najostrzejsze papryczki na, świecie, na świecie i też podpisałem zaświadczenie, a tam odpowiedzialności i tak dalej.
Mhm.
I on dla mnie okazał się taki średni. No.
No to...
Ja go tak sobie no, w spokojnym tempie zjadłem i nic strasznego aż się nie poczułem.
Mhm.
Tylko w nocy mi kiszki go, go, no, gorące, ale ja sobie no, zjadłem jogurta i wszystko przeszło.
<laughs> Jasne, jasne. Mhm.
No, w sumie, w sumie było ok.
Rozumiem. Mhm.
Więc zobaczymy.
No to podejmujemy wyzwanie w takim razie.
Bardziej, bardziej mnie straszy rozmiar tej pizzy niż, niż, niż jej, os, niż jej os, os, ostrość.
Objętość. Mhm. No, no jest troszeczkę duża, to prawda, ale dlatego też jest wyzwanie i dlatego tyle taka jest nagroda.
No. No, wiem, wiem. O to chodzi.
Nie ma nic za darmo w życiu. Mamy jeszcze dwie minuty i czterdzieści sekund tej pierwszej fazy. Ja tutaj sobie właśnie przeczytałem, tutaj ten burger ma, ma Nagę Jolokię, Skorpiona, Carolina Reaper, więc bardzo podobne co tutaj u nas, więc zobaczymy.
No, i on był taki też duży.
Też duży był? Znaczy no na pewno nie taki jak pizza.
Też do, dosyć. No, mniej jest, ale, ale dałem radę wtedy.
<laughs> Czyli rozumiem, że udało się zjeść, tak?
Tak.
Okej. Okay. Czy była tam jakaś zasada, że trzeba...
Nie, to było tak.
Znaczy nie, nie, na przykład nie można przepijać, albo trzeba odczekać?
Nie, to, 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 to nie było wyzwanie, to po prostu było zamówienie. No.
Okej. Ale za oświadczenie jakieś było, rozumiem?
Tak, zaświadczenie było.
Okej. Okej. Czyli po prostu takie do zamówienia. No u nas niestety nie da się zamówić poza wyzwaniem, bo każdy mógłby wtedy sobie trenować, przyjść, wygrać nagrodę, a to nie o to chodzi. Mamy jeszcze dwie minutki.
W sumie to nie chcę pobić jakiś rekord, chcę to zjeść po prostu w wolnym tempie, jak mi się uda.
Mhm.
Po prostu się...
Standardowo po pierwszym kawałku staramy się pytać o wrażenia, więc zapytam pewnie też, jak tam się pan czuje, czy pizza jest ostra, czy nie.
Mhm. No, w pewnym sensie będzie.
Mhm. Nie, talerz, talerz jest po prostu, jeżeli ktoś chce sobie odłożyć kawałek, także spokojnie. Każdy zje tą pizzę, wystarczy aplikować dawkę morfiny. O! Żeby jeszcze taki łatwy dostęp też był do niej, czy rzeczywiście pomaga, nie wiem. Nie próbowałem.
No tutaj na ankiecie, na czacie póki co dwa kawałki wygrywają. No, średnio jest jeden na ankiecie, więc i tak jest nieźle. <laughs> To już to prawda, to już jest coś.
Już coś.
Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Mamy jeszcze czterdzieści sekund. Przy okazji, jak jeszcze mamy chwilę, zapraszamy do naszego nowo otwartego lokalu w Łodzi, ulica P O W siedemnaście. Zapraszamy serdecznie. Otwarty na, na, w końcówce tego roku. Za niedługo też będzie ruszało tam wyzwanie, więc jeżeli ktoś ma bliżej do Łodzi, aniżeli do Zamościa czy Krakowa, no to, no to zapraszamy serdecznie. Ok, mamy jedenaście sekund. Tutaj w razie czego jest kosz na papierki, jakby pan potrzebował. Ok, w tym momencie czas minął, więc ja zaczynam odliczanie trzydziestu minut. Życzę powodzenia i smacznego.
Dziękuję.
Wyłączamy ankietę. Ilu takich było, co tak gadało? A, pizza zweryfikuje, więc tu nie o to chodzi. Nie ma co też oceniać zawczasu. Jestem na kwarantannie i nie czuję smaku i zapachu. Czy można startować w takim stanie? Już pomijając fakt samej kwarantanny. Nie wiem, czy brak smaku i zapachu coś da, tak na dobrą sprawę. Ludzie często pytają o mirakulinę, która zmienia tam smak, ale nie wiem, czy to coś pomoże. Czkawka się pojawiła.
Przepraszam.
Proszę się nie przejmować. To jest normalne przy jedzeniu tej pizzy. Johnny Johnny. Generalnie w tamtej, na tamtym wyzwaniu ktoś pytał, czemu w ankiecie nie ma opcji, że żadnego kawałka, więc stwierdziliśmy, że a cóż, damy na przykład w tym momencie. Pozdrawiamy z Łodzi. My pozdrawiamy za to z Krakowa. Doping na czacie jest. Zaraz będzie pierwszy kawałek za nami. Mamy minutę czterdzieści sekund niecałą. Jeżeli będzie mało, można popić sosami tutaj na stole. Też są ostre.
Fajnie.
Czasu mamy bardzo dużo, nie trzeba iść na rekord. Już samo zjedzenie to jest naprawdę wyczyn.
Póki co jest naprawdę spokój. Walka trwa. Może to jest ten przepis na, na wygraną. Pozdrawiamy Krychę.
Fuh. No taki jest piekielnie ostry, powiedzmy.
Piekielnie ostry, okej. Póki co jest pan niewzruszony, leci drugi kawałek.
Będziemy dzwonić, jak będzie gotowe.
Yy, pizza ma pięć milionów w skali Scoville'a. Czy pizzę można zjeść zamrożoną? Niestety nie.
Dobrze, będziemy się kontaktować. Dzięki, do usłyszenia.
E, ile ma czasu? Generalnie w wyzwaniu jest trzydzieści minut na zjedzenie całej pizzy, czas jest na górze ekranu. Mamy w tym momencie na timerze trzy minuty i dwanaście sekund za nami. Więc jeszcze dużo przed nami. Cała pizza przed nami i prawie cały czas też przed nami. Jakby utrzymywać to tempo, to na pewno by się udało. Hmm, czy planujemy otworzyć restaurację gdzieś bliżej Poznania? Na pewno. Tylko na razie mamy inne miasta w planach. Jeżeli ktoś chce w tamtych okolicach otworzyć, to zapraszamy do kontaktu na naszej stronie w dziale franczyza. Jest tam też nasz mail franczyza małpa pizzeria pauza alforno kropka p l. Nie będę się wypowiadał za szefa, ponieważ nie jadł tej pizzy, mogę się powiedzieć tylko za siebie. Zjadłem jeden kawałek, tylko albo aż. Tak, sprzedajemy sosy online na naszej stronie internetowej. Widnieje na dole ekranu, ewentualnie tutaj bot zaraz podeślę link. Michu Michu niestety nie ma możliwości zjedzenia poza transmisją. Z tego względu, że jeżeli ktoś by zjadł, no to mogliby nam zarzucić, że było ustawione. Poza tym wiele osób też chce to oglądać, więc wolelibyśmy tą formę właśnie wyzwania. Jest opcja, by zamiast składników na pizzy był bigos. Jeżeli mielibyśmy pizzę z bigosem, no to nie byłoby takiego problemu, ale niestety nie mamy, więc odpowiedź brzmi nie.
Mamy dwa kawałki za nami. Pan dalej jest bardzo spokojny. Na czacie jest...
Tak tylko wyglądam.
<laughs> Czy można popić spirytusem? Niestety nie. Chyba że już po zjedzeniu, no to wtedy nie bronimy. Mamy pięć minut, prawie trzydzieści sekund za nami.
U.
W razie czego tam jest kosz na dole, jakby trzeba było.
Okej.
Był ktoś, kto próbował oszukiwać na Miraculinie. Nie wydaje mi się. Ciężko nam to stwierdzić, no bo nie wiemy, jak to komu smakuje. Czy można anonimowo, bez pokazywania twarzy, brać udział w wyzwaniu? Myślę, że nie byłoby problemu. Jeżeli ktoś nie chce się pokazywać, no to... Tylko trzeba jakoś jeść, więc myślę, że w kominiarce chociaż... No, może by się udało. I tak, trzeba być pełnoletnim, żeby wziąć udział w wyzwaniu. Czy można zjeść pizzę w lokalu poza wyzwaniem? Jeżeli chodzi o pizzę wyzwaniową, to nie. Jeżeli chodzi o jakąkolwiek inną, no to oczywiście, że tak. Pizzy wyzwaniowej nie sprzedajemy poza wyzwaniem, nie oferujemy poza wyzwaniem. Trzeba się zapisać i dopiero wtedy można je spróbować. Czy można w maseczce jeść przez słomkę? Może być ciężko. Raczej bym nie polecał. Czy mogę prosić o pozdrowienia dla żony Dagmary, która zrobiła właśnie pyszne pulpety? Oczywiście, pozdrawiamy żonę Dagmarę. Za to, jak się troszczy o męża, no to myślę, że pozdrowienia zasłużone. Czy wielkość pizzy nie jest celowo dobrana do tego, aby mniej osób zjadło? Generalnie jest to wyzwanie. Nagroda wynosi za pobicie rekordu tysiąc siedemset złotych, więc myślę, że rozmiar pizzy jest tutaj uzasadniony. Na ten moment zjadło osiem osób na ponad trzystu uczestników wszystkich edycji. Pan walczy.
Nie.
Mamy dużo czasu. Dopóki się pan nie napije, to będziemy kontynuować. Chyba że chce pan naprawdę już zrezygnować, no to wtedy, wtedy tak. Dotarło w końcu.
No tak sobie pomyśleć.
Mamy jeszcze dużo czasu.
No faktycznie jest ostro, tak.
Jest ostra, tak?
Faktycznie.
Czy jest to najostrzejsza rzecz, jaką pan jadł?
Tak. Teraz, teraz jestem pewny tego.
Okej, no to cieszy nas to, że udało nam się zasłużyć na to miano.
Dobra, ja się, ja się podaję.
Pasujemy? Poddajemy, okej. Czy chce pan kogoś pozdrowić, napić się mleka na sam koniec, żeby już tak oficjalnie zakończyć?
Eee, nie. To wszystko.
Okej, w, tak, w takim razie bardzo dziękujemy panu.
Dziękuję.
Życzymy w takim razie miłego wieczoru i zapraszamy na następne wyzwania. Do zobaczenia.
Zaraz zobaczę.